Boisko numer 1. Paweł Śmiłowski, Kuba Białowska, Magdalena Świerczyńska, Łukasz Patryk Kopeć, Łukańska Adamek, Wiktoria Adamek, UKS Pawła Kopycia. Sędzia prowadzący Zbigniew Goldwasser. Boisko numer 2. Radosław Wróbel, Wolf Kępko, Izabela Pajek, Łukańska Wójcik, Jan Weronika Kościelska, Johannes Technikum.
Dzień dobry Państwu. Witamy Państwa na kolejnym i zarazem ostatnim dniu Grand Prix Polski <laughs> Juniorów. Witam Państwa Piotr Kopyt
i Janek Wolańczyk.
I będziemy mieli dla Państwa, będziemy prowadzili, witamy Państwa w telewizji regionalnej i na kanale YouTube i będziemy obserwowali dzisiaj za chwilę pojedynek gry mikstowej. Jest to po jednej stronie siatki staną Paweł Śmiłowski, doskonale już nam znany, i Magdalena Świerczyńska. Po drugiej też już wczoraj oglądani Patryk Kopeć i Wiktoria Adamek. Sędzią prowadzącym jest pan Zbyszek Goldwasser. Właśnie wchodzi na stołek, a zawodnicy się teraz rozgrzewają. O, tutaj akurat kamerzysta nas pokazuje.
To jesteśmy my.
Dzień dobry Państwu jeszcze raz.
<laughs> Tak jest.
No i co?
No.
Jakie przewidywania co do tego pojedynku?
No co tego pojedynku? No ja myślę, że tutaj nie będzie żadnych niespodzianek. Paweł Śmiłowski wraz z Magdaleną Świerczyńską zwyciężą. Możliwe jest jakieś zaskoczenie, że jeden set padnie łupem pary Kopeć Adamek, ale patrząc się na ich wczorajszą grę w ostatnim meczu, który transmitowaliśmy, tak jest dla Państwa.
Tak, przeciwko Łukaszowi, tak, i Karolinie. No, set im urwali młodzież, tak.
Set urwali, tak jest, młodzież, którzy są od nich o 2 lata młodsi, para Cimosz Schubert. Wczoraj z parą Kopeć Adamek zwyciężyli jedną partię. No to było zaskoczenie i dla nas, i myślę, że dla nich, ale nie możemy ukrywać, że tutaj parze Cimosz Schubert należało się to zwycięstwo, przynajmniej w tej jednej partii, jak nie liczyliśmy, że i w całym pojedynku.
Tak, to prawda, bo Jakoś w drugim secie para Kopeć, Adamek stanęli i jakby młodzież poczuła krew
Tak jest. No my tutaj tak naprawdę w tym momencie oglądamy pojedynek o pierwsze miejsca, więc patrząc się na poziomy obu par, no to ja myślę, że z parą grali przecież Cimosz Schubert z parą Śmiłowski, z parą Cimosz Schubert, Śmiłowski, Świerczyńska, tak jest.
i set. Świerczyńska.
Grali ze sobą i tutaj ewidentnie jednostronny był pojedynek, więc tak jakby możemy tutaj gdybać sobie i zastanawiać się, co się tutaj będzie dzisiaj działo na naszym korcie centralnym podczas tego pierwszego meczu, drugiego, jak już żeśmy wspominali, ostatniego dnia.
Tak. Tak, to gramy takim systemem grupowo, właściwie grupowym, bo tak jak w kategorii mikstowej mamy z jednej grupie jest 5 par, w drugiej grupie jest również 5 par i po zakończonych pojedynkach grupowych, gdzie gramy każdy z każdym, czyli tych pojedynków każda para musi rozegrać 4.
Tak jest.
Mianowicie w wypadku miksta pary z miejsc pierwszych w grupie grają o pierwsze miejsce w turnieju, tak zwane dwójki grają o miejsca 3-4, trójki grają o miejsca 5-6 i tak dalej, aż do 10 podwójnych, tak, bo w wypadku gier pojedynczych, gdzie tych grup było więcej, bo było ich 4, prawda?
3-4. Tak jest. To akurat w przypadku gier podwójnych. Tak jest.
Także po czterech grupach pierwsze miejsca z grup utworzyły kolejną grupę, drugie miejsca kolejną grupę i w tej grupie tych jedynek mecze są rozgrywane już znowu każdy z każdym o prymat w grupie.
Tak. Tak jest. No dzisiaj będziemy, myślę, mieli naprawdę spore emocje, jeśli chodzi o grę pojedynczą panów, bo po wczorajszym pojedynku Scholz-Cybulski, no zostawiają nam dużo do życzenia, bo naprawdę to było fenomenalne i chcemy, żeby takich pojedynków tutaj było więcej, bo wtedy Państwu będziemy mogli pokazywać bardzo dobrego badmintona. Będziemy cieszyć nasze oko.
Tak, nasz pojedynek już się zaczął. Na prowadzenie wyszła para Śmiłowski-Świerczyńska. No tak, to są zdecydowani pretendenci do pierwszego miejsca w bieżącym turnieju aktualnym.
Tak jest.
No i zaskoczyła Magda wysokim serwem, tak jest. Patryk ledwo, ledwo sięgnął i tylko tyle zdołał wybić, że Paweł mógł z tego spokojnie skończyć akcję.
No tutaj można powiedzieć, że początek meczu, kiedy był to mecz Śmiłowski, Świerczyńska, Schubert-Cimosz, no to Schubert-Cimosz stawili bardzo mocny opór tutaj zawodnikom Białegostoku.
No tak, no zawsze tak jest, jak teoretycznie słabsza ekipa, słabsza drużyna, no nie ma nic do stracenia, w związku z tym gra na tak zwanym luzie, tak? Nie ma presji, że musi wygrać. Z kolei w tym wypadku ta mocniejsza drużyna, tą była para Kopeć-Adamek, uważali, że wygrają na stojąco.
Na stojąco tak jest, no i zaskoczenie tutaj.
No i wtedy się właśnie taka sytuacja wytwarza.
No u nas w tym momencie 7-3 prowadzi Śmiłowski, Świerczyńska, czyli tak jakby wszystko układa się według naszych prognostyk. 8-3. Teraz wyrzut w out. Nie będziemy tutaj, myślę, mieli, przynajmniej w pierwszej partii, myślę, zaskoczenia. Tak myślę, według mnie to prowadzenie pięciopunktowe, które mamy w tym momencie, ono się będzie utrzymywać albo takie, albo będzie jeszcze większe.
Out, tak, dobrze Paweł ocenia.
Tak jak widzimy, Patryk dużo się myli, tak to było widać też wczoraj, że bardzo dużo niewymuszonych, niepotrzebnych błędów, a co dopiero jak stanie po drugiej stronie para, która jest, no według mnie ewidentnie lepsza tutaj. Akurat w tej grze. Myślę, że Patryk z Pawłem w singlu też może by pokazał się z lepszej strony, ale jeśli chodzi o miksta tutaj, to z Magdą myślę, że nie mają wątpliwości, że wygrają.
No tak, no widzimy wynik 11-4. Jak na razie to taki jednostronny przebieg. My zajrzymy na korty sąsiednie, bo na korcie obok gra para, właściwie para numer 2 tego turnieju i tam rozstawiona w drugiej grupie.
Jest, no wiadomo, że nie jest tej samej, Iza Pajek i Radek Wróbel, czyli jak to oni mawiają koledzy i koleżanki, adkoki nasze, tak?
Nadkoki, tak jest.
To już wczoraj to mówiliśmy. Tam z kolei oni grają z parą Jakub Girek i Weronika Kościółek i jak na razie jest stan remisowy po 8 w secie pierwszym. Teraz bardzo dobre tutaj widzieliśmy rzucenie Pawła na siatkę. Wiktoria nie była w stanie sięgnąć tej lotki. Próba od razu ataku z serwu, ale przy dobrym serwie to nie jest tak łatwo. To wczoraj przy tych serwach takich jak grały deble dziewczyn, to one tam serwowały tak tego, ale tu właśnie widać
Nie jest tak łatwo, tak jest. O, to można było zbijać, tak, to można było zbijać. Tutaj trzeba kombinować ze zrzutką, żeby zrobić to w jak najlepszy sposób.
inny trochę poziom gry, inny poziom serwowania i od razu druga strona ma utrudnione zadanie.
Ma już problem, tak jest.
To tak. Myli się teraz Wiktoria, już nerwy.
Wiktoria, tak jest.
Nam trochę zginął z obrazu wynik. Także jest 16. O, już powrócił. 4.
Ładnie teraz, ale idealnie.
O, i powiesiła <laughs> Magda. No tak, ale to już...
Idealnie zagrała w samą linię naprawdę precyzyjnie.
No tak zauważyła, że już Wiktoria zrobiła taki mały ruch, że będzie szła do siatki, no to zagrała jej za plecy i już nie jest w stanie się tak szybko odwrócić, żeby jeszcze dobiec do lotki.
No, ja tutaj mu wspominałem na samym początku o jakiejś przewadze 5 punktów, a tu, no, drodzy Państwo, zrobiła nam się przewaga 12.
5 plus 5 plus 2.
5, no w sumie tak. <laughs> Prawie tak jak mówiliśmy. Wiktoria próbowała szybciej tutaj wejść na siatkę. Pomysł dobry, bo chciała zagrać w tak zwane pole mikstowe, które znajduje się zaraz za linią, w korytarzu za linią serwisową. To jest taki strategiczny punkt w grze mieszanej.
No to jest... Tak, może jeszcze tu przypomnę, jak to, bo nie wszyscy może widzowie wiedzą, jak jest z tymi liniami, z serwem i z tym, jak to boisko jest skonstruowane.
No jeśli chodzi na wszelki wypadek, to tak specjalnie dla Państwa, którzy dzisiaj może zaczęli z nami tutaj przygodę ze swoim badmintonem, no to ogólnie jeśli chodzi o grę podwójną, to serwujemy To gramy razem z korytarzami.
Na wszelki wypadek.
To gramy razem z korytarzami. Serwis jest po przekątnej na mniejsze pole, które widzimy tam do pierwszej linii na samym końcu. Jeśli chodzi potem o grę, to gramy na całym już korcie. Myślę, że tutaj bardziej przy obserwacji Państwa i ciężko jest to wytłumaczyć w sumie mówiąc i nie pokazując, ale myślę, że jakoś przybliżyłem to osobom, które dzisiaj zaczęły z nami przygodę.
Tu już widzimy powtórki, tak, 21-6, pierwszy set.
Tak jest.
No gładko to mało powiedziane, bo to jest przepaść w tym wypadku.
To jest przepaść, tak. Tutaj widać przepaść ewidentną.
Tak, takie zdecydowane wygranie to jest na poziomie tam do 15, 14, 15, 16, to znaczy, że ta strona wygrywająca była taka prowadząca, no ale 21-6 to jest tak, jakby to w innych ligach grali.
Oj, tak jest. A tam jak tam pani Kościółek z panem Gireniem?
No i łeb w łeb jest 14-13 teraz dla Pajek, Wróbel Pajek.
A bym się nie spodziewał.
No nie tylko ty chyba, oni też są <laughs> zaskoczeni.
No, oni też są zaskoczeni, że prowadzą teraz. No bo Pajek i Wróbel to jest nasza podstawowa para w swojej kategorii, która reprezentuje nas na imprezach międzynarodowych. Znamy ją też właśnie znamy ich z Mistrzostw Europy do lat 17, które były tutaj, które się odbywały w Lubinie.
Tak jest. Rozgrywane, tak. Ale ładnie teraz Magda zagrała.
No, tak jest.
Jeszcze tylko korty obok, czyli Płoch Matysiak, to jest kolejna gra mikstowa. Prowadzi z parą Kulski Knopek, wczoraj tam oglądanych 18-9 w secie pierwszym, także też przewaga jest wyraźna, a z kolei na korcie numer 5 jest pojedynek dziewczyn w singlu i Oliwia Socha, ulubienica tu Janka, przegrywa z Zuzią Glier 12-8, no i tą Oliwia to z Zuzią to lekko nie będzie miała, to Zuzia jest taką 12-8 dla Zuzan, tak.
Tak jest. Ile jest tam? No, 12-8. No tak, tak, to jest bardzo ciężki mecz.
Zuza to poniżej jakiejś tam poziomu nie schodzi, jest to bardzo waleczna, waleczna zawodniczka, ale Orlik Suchedniów, tak,
A warto wspomnieć, że Zuzia miała kontuzję bardzo, bardzo poważną.
kolana. Mhm.
Kolana. Tutaj wszyscy się zastanawiali, czy da radę wrócić do sportu, a jednak teraz i tak walczy.
Wróciła, ambicji jej nie ubyło w każdym razie.
Nie ubyło, tak jest, i umiejętności też, bo jak wiemy wcześniej były nawet takie słuchy, że Zuzia ma grać o kategorię wyżej, po prostu w swojej się nie rozwija.
Tak. Tak, przed kontuzją tak było rzeczywiście wśród rówieśniczek właśnie za każdym razem co turniej to To wszyscy walczyli o drugie miejsce, bo pierwsze
Bez rywalizacji, tak jest. Zuzia pokonywała ich pewnie i dlatego trener Orlicza Suchedniów, pan Stefan Pawlukiewicz, wnosił o to, żeby grała o kategorię wyżej.
tak. Pan Pawlukiewicz, tak.
Gdzie tam też miała sukces.
Sukcesy, tak jest. No i teraz atak. A i się Magda pomyliła, a właściwie odebrała znowu.
Tak, ale odebrała.
No i set drugi, znowu od początku przewaga Śmiłowski i Świerczyńska się zarysowywuje. Tu widzimy już, że już i Paweł, i Magda już są trochę tacy, tak jak, no, mniej skoncentrowani. To łatwo przyszedł im set wygrany, no to właśnie o.
No i właśnie i tracą punkty. No czyżby może tak będzie jak wczoraj wieczorem.
Tak. I znowu się wydaje, ale to wczoraj akurat para Kopeć Adamek, tak?
Para Kopeć tak, ale właśnie, ale teraz to w drugą stronę działa, bo wczoraj para Kopeć Adamek w meczu z Schubert Simo, że byli ewidentnymi pretendentami do zwycięstwa.
<laughs> Tak. No i set stracili. Nie no i zwyciężyli, tylko że
No i zwyciężyli, tak jest, tylko po stracie jeszcze set. No i mylą się, coś się tam gubią. A myślę, że tutaj doświadczenie też wygra, bo Śmiłowski i Świerczyńska jeżdżą na więcej zawodów niż
no na pewno, tak.
Kopeć Adamek, przynajmniej na te międzynarodowe. Jak tam Oliwia Socha?
No po 7 się zrobiło. Oliwia Socha. Już panu mówię. 16-13 prowadzi Zuzia cały czas.
No to te trzy punkty takie są, cały czas gdzieś się tam utrzymują. No, wierzę, że się uda.
Wróbel Pajek.
Tak.
Pierwszy set przegrali do 18.
Ojejku, no i zaskoczenie, proszę bardzo. A teraz prowadzą 3-0.
Tak.
12 minut już możemy oglądać tam na tamtym korcie rywalizację. O, teraz 4-0, czyli jakby po tej przerwie się tam na tamtym korcie obok obudzili. Tu widzimy na naszych ekranach przy tym wglądzie z rzutu tej kamery, to oni grają po państwa prawej stronie w czerwonych strojach.
Chyba tak. Tak. Czerwonych, tak, to są Adcock, Adcock, Made in Poland.
To jest tak. A my na naszym korcie remis 9-9. No na pewno ta punktacja lepiej wygląda niż w pojedynku, niż w pierwszej partii.
Teraz znakomicie Magda przechwyciła po serwie trzecie uderzenie i tym zaskoczyła Patryka. Patryk myślał, zagrał po linii, myślał, że to przeleci, ale już na Magdzie się zatrzymało i wróciło.
Tak jest.
Zbyt szybko, żeby to jeszcze można było odbić.
No i tutaj niestety nieudane. Nieudana próba zagrania Magdy. A co nie zmienia faktu. No mamy 10-10. No. To początek seta. To myślę, że nie trzeba się niczym przejmować, jeśli chodzi o stronę Świerczyńska-Śmiłowski. Ojejku, jeszcze tutaj
Tak, no miał dużo czasu na zrobienie takiego manewru, także no co mógł zrobić Patryk? Jakby poszedł do tyłu, to by dostał na siatkę.
aż mnie zabolały kolana.
<laughs>
Przód, tył. <laughs> Ja tak mówiąc już wczoraj o tym wspominałem, ale w żargonie naszym zawodniczym mówimy, że ktoś połamał komuś kolana. Takim zwodem. To rzeczywiście się idzie przód, tył i kolana stoją w miejscu.
Tak.
O, może zobaczymy, to teraz było? Nie, nie, nie. To, a może zaraz to będzie. Tutaj powtóreczki bardzo ładne. Realizatorzy nasi się starają.
Jeszcze nie ta akcja.
Jeszcze nie. A tu już mamy live. O, teraz mocny, ale obrona jeszcze lepsza.
O, teraz silny atak, tak.
Płaska w dół od razu. Paweł spowodował, że już Patryk musiał wybijać tą lotkę w górę, co sprawiło, że on przeszedł w atak.
No i źle Paweł obliczył. Tak myślał, że lotka wyjdzie w aut, a jednak lotka wpadła w linię na końcu i punkt. No i teraz taki odbiór po siatce przez Magdę. Wykonany także jak najlepsi zawodnicy z Korei.
<laughs> No, tak jest.
To też jest taki odruch. Tak. Grasz w siatkę specjalnie, po czym przepraszasz, że uderzyłeś w siatkę.
No i w Korei jakby oni przepraszali za to, to by cały czas.
Chyba tak. A tak a propos Korei, to właśnie to, co wczoraj mówiliśmy a propos końca kariery Lee Yong-dae, znakomitego
To cały mecz by było tylko sorry, sorry. Tak jest.
zawodnika koreańskiego, deblistę, to no wygrał, krótko mówiąc, wygrali finał w trzech setach z parą chińską Liu Yungtu i Liu Yuchen, także myślę, że chyba zadowolony jest takim końcem.
No, po zwycięstwie na takim turnieju i takiej rangi.
Na turnieju w Korei, tak. Warto też tam odnotować, że dosyć gładko para Ko Kim, to jest czołowa para mikstowa koreańska, wygrała z parą Zheng Chen, z Chińczykami. Także jak na razie Korea górą, przegrali singla kobiet, gdzie Akane Yamaguchi z Japonii, znana nam z Rio doskonale, wygrała Sung i Hun.
A my czekamy tam w Korei na finał
Teraz jest pojedynek singlowy mężczyzn i gra Son Wa Ho przeciwko Kiao Bin. I mamy trzecią partię tam akurat. Pierwszy set wygrał Chińczyk, drugi Koreańczyk.
No, po zaciętej walce 23-21.
Tak, 23-21.
No już godzinę czasu panowie tam grają, więc trochę się zamęczą.
Tak, to jest to też to, o czym mówiliśmy wczoraj, jednak na poziomie seniorskim te pojedynki są no, dłuższe niż u juniorów.
A my tutaj mamy na naszym korcie 17-13 i spokojnie
Taka trochę bardziej właśnie twoje 5 punktów jakby chyba posłuchali i postanowili.
posłuchali, że tak jest.
Właśnie jest różnica teraz 5 punktów, 18-13, no Śmiłowski, Świerczyńska no zmierzają do wygranej i to bez problemu widzę.
I tak porównując jeszcze dla Państwa, jeśli chodzi o czas trwania, właśnie tam tutaj tam wspominaliśmy, że gra pojedyncza trwa już mężczyzn na tym turnieju w Korei godzinę czasu na poziomie seniorskim, to nasz mecz w tym momencie trwa 18 minut, a już prawie zbliżamy się do końca.
Bartosz Markiewicz, Mistrzem Państwa Leszkowianki
No tutaj Paweł źle obliczył tor lotu lotki i wyskoczył w złym momencie i nie doskoczył do tej lotki, zagrywając ją w siatkę.
A u nas na korcie w sumie 18-17. Para Kopeć Adamek jakby wzięła się troszeczkę do roboty.
Tak, oni albo wyszli jakoś tak zbyt spięci do pierwszej partii i tak przegrali ją bez historii w ogóle, a w drugiej no się otrząsnęli ewidentnie, tak, no nawet jak przegrają, a pewnie tak będzie, to no, wstyd jakby mniejszy.
Otrząsnęli się ewidentnie tutaj widzimy. Mniejszy pewnie. No jest 19-17.
I zbicie Magdy z siatki i mamy lotkę meczową. I trzy szanse na skończenie tego pojedynku przez parę Śmiłowski-Świerczyńska. Pierwsza lotka meczowa. Próba od takiego ze zwodem odbioru.
Zgodą, tak jest.
No, zwód się udał, niestety lotka wypadła w aut i w ten sposób kończymy pojedynek. Para Śmiłowski-Świerczyńska wygrywają 21-6, 21-17. No, ale to jest grupa.
No tak, no.
Czasem tak jest w grupach, że każdy ma tyle sam tam, nie wiem, po dwie wygrane, trzy, dwie przegrane i zaczynają decydować jakieś punkty mniejsze, wygrane setki, lotki i tym podobne.